Mnóstwo atrakcji przygotowali organizatorzy pierwszego w historii Samborca przyozdabiania choinki zamontowanej na placu przed urzędem gminy. Był też Mikołaj z workiem prezentów, zabawy z animatorem, wspólne śpiewanie kolęd.
Inicjatywa ma służyć, tak jak zawsze podkreślam, integracji mieszkańców. Jesteśmy w okresie przedświątecznym, w okresie świąt Bożego Narodzenia. Taka właśnie inicjatywa powstała. Był to pomysł pani Agnieszki Małeckiej, radnej z Chobrzan, wiceprzewodniczącej Rady Gminy. Uznaliśmy, że jest to dobry pomysł, że warto to zrobić. Myślę, że zainteresowanie, z jakim się spotkaliśmy, koła gospodyń wiejskich, strażacy, dzieci ze szkół, mieszkańcy gminy też niezrzeszeni w innych organizacjach dopisali dzisiaj na tym pierwszym, tak jak pan redaktor powiedział, wspólnym ubieraniu choinki w gminie Samborzec. Także frekwencja jest zawsze takim wyznacznikiem, czy było warto. I myślę, że było warto. Także jest dobra zabawa, dzieci mają frajdę, no i podtrzymujemy te nasze piękne polskie tradycje związane ze świętami Bożego Narodzenia.
Zanim rozpoczęły się quizy i pląsy zabawy, nagrodzono autorów najpiękniejszych świątecznych ozdób.
Konkurs odbywał się już po raz 10, konkurs organizowany przez Gminną Bibliotekę Publiczną. Napłynęło bardzo dużo prac, kilkadziesiąt, 80 dokładnie prac, 18 zostało nagrodzonych, wyróżnionych.
Pierwsze miejsce w kategorii klas 0 za wykonany w ciągu 2 tygodni łańcuch ze słoikowych nakrętek przypadło uczniom z przedszkola Zielone Jabłuszko w Samborcu.
Nasza praca powstawała z bardzo prostych elementów. Były to zakrętki od słoików ozdobione przez dzieci, narysowały swoje życzenia świąteczne. Troszkę dołożyliśmy tam takich elementów dekoracyjnych. Dzieci bardzo angażują się w takie inicjatywy, bardzo lubią pokazywać swoje prace, bardzo lubią być doceniane za swoje prace i jest to dla nich ogromna motywacja na przyszłość.
Głównym punktem wydarzenia było przystrojenie okazałego drzewka ustawionego przed budynkiem Urzędu Gminy. Pomysłodawczynią zamontowania choinki i wspólnego jej ubierania w ozdoby była wiceprzewodnicząca Rady Gminy Agnieszka Małecka.
Bardziej tutaj chciałam taki klimat świąteczny w gminie wprowadzić. Jeszcze kiedy w ogóle nie byłam radną, już ten pomysł mi się rodził w głowie. A wiadomo, teraz go po prostu tylko realizuję. Jest to powrót do naszego dzieciństwa, więc tym bardziej to cieszy. Święta Bożego Narodzenia są takimi radosnymi świętami, więc takie ubieranie choinki przywołuje w naszych też wspomnieniach powrót do dzieciństwa naszego.
Wspólnie z dziećmi, mieszkańcami zawieszał ozdobę Adrian Wołos, który przyznał, że własnoręcznie bombki, którą zawiesił na czubku choinki, nie wykonał.
Nie mam niestety takich zdolności plastycznych, takich artystycznych.
Z Samborca Jerzy Strzyż, STV Info.